Cześć, kochani. Dzisiaj oficjalnie od dzisiaj już rozpoczynamy nasze wszystkie prezenty urodzinowe, które były w opisie niedawno wstawione. Dzisiaj rozpoczynamy pierwszy, pierwszy nasz prezent, czyli wyjazd na Dobrzykowice. Dzisiaj sobie zwiedzimy miejsce, gdzie, będziemy, gdzie był kręcony film Sami Swoi. Odwiedzimy te wszystkie miejsca, spróbujemy zobaczyć ich domy, tego Kargula i Pawlaka oraz ich pomniki i tak dalej. Dzisiaj towarzyszyć mi będzie moja koleżanka, którą oczywiście pozdrawiam, imienia nie podaję. Więc oficjalnie rozpoczynamy. Tutaj jesteśmy jeszcze dzisiaj w domu. Wycieczka będzie trwała cały dzień, więc yy, będzie yy, dużo, trochę zdjęć i trochę filmów. Więc oficjalnie witamy i rozpoczynamy mój pierwszy prezent urodzinowy. Zapraszamy na relację całej trasy. Pozdrawiam. No i to było to nagrywane, co nie?
No chyba.
No. To i co tu się działo? Mogło się dziać z tymi krowami coś. No.
Wybuchnięcie krowy.
Puchnięcie krowy. Ciekawe, ciekawe to pole. Ale dobra. No to teraz wchodzimy sobie. Tu powstał film Sami Swoi. O, Dobrzykowice. O kurde. Myślałem, że to się da otworzyć.
Płot.
Myślałem, że to się da otworzyć.
W nim w płot.
To i tutaj pole.
Pole, zachodzi.
No, no. Jesteśmy już. O. Ładne, ładne, ładne. Ciemno się robi, ale my zwiedzamy sobie. Dobrzykowice, pierwszy, pierwszy prezent urodzinowy, czyli pierwszy października dwa tysiące. Dobrzykowice. Jeszcze tablica, skąd przybyli Sami Swoi. <laughs> Geneza. Sami Swoi. No, to fajnie, no. No. Fajnie, fajnie, no.